Cześć, witam wszystkich serdecznie z tej strony Tieru i w końcu przełomowy update, który wszedł już na betę. Chodzi o system zamków, który wprowadzi naprawdę wiele fajnego kontentu do gry i myślę, że w końcu tą aktualizację będziemy mogli śmiało porównać do udanej aktualizacji, począwszy od wyprawy gildyjnej do później udanego systemu gildyjnych pól chwały. Zanim przejdziemy do rzeczy, najpierw chciałbym przypomnieć o najlepszej promocji, jaką udało się włącznie z firmą Huawei we współpracy skonstruować dla Was graczy. Mianowicie chodzi o minus 50% na kupno diamentów, plus do tego 20% zwrotu za kupno w postaci punktów, które dalej możecie wykorzystać na kolejne paczki. Promocja trwa nadal do 13 sierpnia, więc korzystajcie, póki jest event, jeżeli chcecie złożyć ciut więcej bądź zdobyć trochę więcej nagród dnia. Jeżeli chodzi o promocję, macie w opisie link do filmu, który tłumaczy cały proces przejścia od konfiguracji, zainstalowania sklepu AppGallery po ściągnięcie gry, skorzystania z kuponów oraz wykorzystania tych kuponów. Teraz przejdziemy do tłumaczenia systemu zamków. Czym to jest? Z pewnością z ostatnich update'ów, takich właśnie dużych, pamiętamy to, że każdy kolejny update wymaga coraz prawie to wyższej epoki, czyli odblokowania jakiegoś badania. Tak jak ludzie siedzieli latami w epoce żelaza, tak chcąc korzystać z handlarza antykami muszą przejść do wczesnego średniowiecza i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ten update już nie będzie wymagał od was posiadania epoki, odblokowania w drzewku jakiegoś badania. W tym przypadku już po skończeniu samouczka gry otrzymacie odblokowany system zamków. Tak też jest od razu aktywny. Jeżeli chodzi o serwer testowy beta, ten update wszedł 21 lipca i przejdźmy do samego sedna. W pierwszym zdaniu możemy wyczytać, że Castle System, system zamku to funkcja, która nagradza się za twoją aktywność. Czy pamięta ktoś może lata, lata temu poszukiwacza skarbów? Kiedyś zadałem takie pytanie z nagrodą i bardzo długo myśleliście na czacie live, nie wiedzieliście, co to było. Zajęło wam to najwięcej z wszystkich pytań na moim kanale. To właśnie był taki strike, takie combo, czyli na przykład wysyłamy poszukiwacza skarbów na 5 minut, potem musimy w ciągu kilku minut, chyba kolejnych tych 5, wysłać go ponownie na 15 minut, potem w kolejnych tych 15 wysłać go na 4 godziny i tak dalej, i tak dalej. No i tu właśnie będzie to całe takie połączenie, taki kombos. Jeżeli chcecie otrzymywać dużą ilość, coraz to większej ilości punktów za zbieranie co około 7 godzin, no to będziecie zbierać tego sporo, tak? Mamy strike do 7 dni, czyli takie cykle zbierania.
Te cykle oczywiście się zresetują, jeżeli w jakimś dniu nie zbierzecie takiej skrzynki. Skrzynka daje dzisiaj 15 punktów zamkowych, a jutro da już 20, tak? Czyli będzie ten strajk nam polepszał nagrody, te, które tutaj mają czasowe ograniczenie. System zamku dzieli się na poziomy. Zaczynamy od takiej ruiny na poziomie 0, a możemy też osiągnąć poziom 15 maksymalny. Każdy z tych poziomów różni się wyglądem wizualnie oraz bonusami, nagrodami. Nagrodami permanentnymi oraz nagrodami dniowymi, dziennymi, co oznacza, że te nagrody cały czas nas będą spotykać. Nie tak jak biedna wieża o PvP, że musimy walczyć, żeby coś tam trafić. Ale tu, co prawda, też musimy sobie wywalczyć drogę ku dobrym nagrodom. Za co w takim razie zdobywamy te punkty? Udane bitwy i negocjacje. Kończenie wyprawy gildyjnej. Kupowanie przedmiotów od handlarza antykami, jak i żeby zdobyć większą ilość punktów zamkowych, to wylicytowanie, wygranie licytacji. Ukończenie codziennych misji dziennych, nie dotyczy to zadań linii bonusowej, powtarzalnej, linii głównej oraz linii eventowej. Tylko zadania dzienne. Jeżeli chodzi o zadania dzienne, też robiąc strajk 7 zadań, gdzie otrzymywaliśmy tylko skrzynkę pretendenta, tak teraz będziemy otrzymać bardzo dużo punktów za wykonanie tych zadań. I to jest psztyczek w mój nos, abym w końcu ruszył się z tymi zadaniami i zmotywował. No i ci, co kupią diamenty, akurat mówiliśmy o tej okazji do 13 sierpnia, też za zakupy będziecie otrzymywać punkty, aby ten system zamku szybciej rozwinąć. Czyli pojawia się takie małe, małe pay to win, ale spokojnie, aż tak zamek nie wpłynie na to brzydkie słowo. Gdy tylko zbierzemy limit punktów, tak awansujemy od razu na kolejny poziom. Zbieranie codziennych dodatkowych skrzyni już omówiliśmy, że daje też punkty i z kolejnym dniem wzrasta, jeżeli logujemy się codziennie, odbieramy tą skrzynię. Poniżej możemy zobaczyć nagrody, które za chwilę obejrzymy na serwerze beta. I skrzynia z nagrodami. Po osiągnięciu pierwszego poziomu będziemy otrzymywać codziennie skrzynię z nagrodami. Czyli tu już nie chodzi o tą skrzynię, gdzie dostajemy tylko punkty, a skrzynię z nagrodami. To będzie taka skrzynka codzienna, coś w rodzaju zadań codziennych po ukończeniu, co 24 godziny. Natomiast skrzynia zawsze wygasa o północy, tak jak to w wielu eventach. W ustawieniach pojawi się również możliwość zablokowania podglądu sąsiadom waszego poziomu zamku. To jest, myślę, że taki zabieg po to, aby sąsiad nie widział, że macie na przykład maksymalny poziom zamku, dzięki któremu macie świetne bonusy, o których jeszcze dzisiaj w tym odcinku powiemy. Ale co tam trzeba się chwalić przed sąsiadami. Ja będę swój pokazywał.
Mam nadzieję, że będą ku temu powody. Doszliśmy do skrzyni z nagrodami, punkty rozwoju, towary, towary z poprzednich epok. To są właśnie nagrody. Ilość zależy od poziomu zamku. Musimy zebrać oczywiście tą skrzynkę ręcznie. Jeżeli chodzi o nagrody jednorazowe, są przyznawane raz co osiągnięcie poziomu zamku, czyli do tego 15 poziomu dostaniecie te nagrody, które są tutaj pokazane, tak? Czyli zmniejszenie studni życzeń, zmniejszenie kryjówki, odblokujecie dodatkowy slot emisariuszy, ponownie zmniejszenie, kryjówka łotrów, drugi poziom świątyni, nowe awatary, zakończenie produkcji. Tutaj mamy do 3 miejsc na emisariuszy, na poziomie 5, 10 i 15. Ale te nagrody nie są aż tak warte tutaj uwagi. Ja chcę przejść już do czegoś znacznie lepszego, czyli stałe nagrody, które nam nie znikną, nie uciekną. I co? Zobaczymy te nagrody od razu w samej grze, a nie tutaj? Chyba tak. Jesteśmy w grze i właśnie teraz zobaczymy, co otrzymałem za jednorazową nagrodę za osiągnięcie poziomu pierwszego. Jest to zebranie produkcji monet, całej produkcji. Takie coś otrzymałem do skrzynki. Drugi raz już nie mogę tego dostać. Było to tylko tutaj, tak jak wiecie, osiągnięcie epoki. Tam też dostajecie 10 punktów rozwoju i inne takie pierdoły w małych ilościach. Permanentne nagrody na stałe. Dostałem bonus do ataku 2%. Mało znaczący bonus do obrony 2%. Procent redukcji kosztów w tawernie, czyli no mogę taniej kupować rzeczy. Tylko pytanie, czy balans w tej grze jest zachowany. Zawsze powtarzam, że nie. I to akurat jest mało znaczące, jako że na swoim głównym świecie mam ponad 1 000 000 srebrników i no nie da się tego zużyć. Większa produkcja monet 5% oraz zaopatrzenia. Okej, to są takie nagrody mało znaczące. A przejdźmy w takim razie do ostatniego poziomu, 15, maksymalnego. Co jest tam? Może najpierw tutaj zobaczymy jednorazowe nagrody, emisariusz, tak, portret, studnia, studnia, świątynia, świątynia, kryjówka, zmniejszenie. No zobaczcie, jak tego tutaj jest dużo, tak? Od razu można fajną sprzedaż zrobić u handlarza antykami, a na pobocznym świecie wyłożyć sobie już jakimiś tam podstawowymi rzeczami, więc fajnie, że to już po tutorialu jest dostępne, bo każdy gracz wystartuje w grze z bonusem i coraz więcej ciekawych rzeczy będzie go otaczać, aby nie skończył gry od razu, bo powie, że gra jest nudna i nic tutaj nie ma. A różnie to jest z nowymi graczami. I teraz przechodzimy do bonusów. Spójrzcie, 45% ataku i obrony. Jeżeli chodzi o bonus, on wydaje się spory, tak? To jest naprawdę fajny bonus, tym bardziej, że to nie zabiera nam miejsca w mieście, to po prostu jest. I to jest jedna z najważniejszych rzeczy, jakie tutaj zobaczymy. Aczkolwiek tych bonusów jest sporo i dalej do nich lecimy. Nie przejmujmy się obroną, 45% dodatkowo jeszcze obrony, 15% więcej monet za sprzedaż u handlarza antykami.
20% więcej kryształków również za sprzedaż u handlarza antykami. Oj, tych monet trochę i kryształków będziemy mieć znacznie, znacznie więcej. Jak mam pół miliona, tak będę miał milion chyba w najbliższym czasie. Redukcja czasu w arenie PvP o 20%. 25 dodatkowych punktów rozwoju za ukończenie osady. 50% skrócenia czasu czekania, gdybyście porzucili osadę, bo powiecie sobie na start wikingów, tam jest za dużo głazów, ja chcę opuścić jutro jeszcze raz. Zrobimy osadę. Nie wiem, nigdy tego nie używałem. Taki bonus też tu jest. 20% redukcja czasu szpiegowania na mapie kampanii. 20 to nie jest mega dużo, ale to dopiero początek. I 20 to też jest już coś, gdy i tak mamy na przykład 3 dni szpiegowania, tak? Więc może nie powinienem mówić, że to jest złe. Na pewno nie jest złe, jest to dobre. Fajny bonus, dobra. Skończmy na ten temat. 20% mniejsze koszty w tawernie, 100% dodatkowej produkcji monet oraz zaopatrzenia. Kurczę, ile będziemy tego mieć. No i zobaczcie, tego się nie spodziewaliście. Dodatkowy bonus tylko do ataku 35%. Więc mamy 80% do ataku i 45% do obrony w ataku. Więc myślę, że już w pierwszych dniach będziemy robić tak dużo rzeczy w Forge of Empires na swoich głównych światach, żeby naprawdę osiągnąć te poziomy. Żeby no, mieć ten procent, bo to dużo da. Skala prawie 100%, wiecie jak działa. No, jest to znacząca różnica, niezależnie czy to macie 100% czy 600%, o te prawie 100% zawsze jest jakaś różnica, w szczególności widzi się to na GPC, gdzie marnuje się setki wojsk, nawet dziennie. Ostatni z rzeczy to jest dodatkowy slot w sprzedaży u handlarza antykami. Przejdźmy do zdobycia punktów. Przechodzimy najpierw do handlarza antykami i widzimy, że każdy z kupionych rzeczy daje nam punkty. Jest to oczywiście zrobione tak, aby te punkty były stosunkowo równe temu, ile kosztuje dana rzecz. Jeżeli chodzi o wygraną tutaj, to też również jest zmienne i te punkty się zdobywa. Niestety za sprzedaż jeszcze nie widziałem możliwości zdobycia punktów, raczej na obecny moment tego nie ma. Mamy dalej nagrodę dzienną, jak sobie wybierzemy, też są punkty i za skrzynkę pretendenta również 700 punktów. Lecimy na wyprawę gildyjną. Przy ataku Spójrzmy, wygrajmy to. Otrzymaliśmy punkty tutaj w polu wyniku bitwy. Jeżeli chodzi o negocjacje, jest to samo. Walka już jest pokazywana teraz z góry, bo gra musiała się odświeżyć po pierwszej walce, więc widzimy, że tutaj w tym przypadku na negocjacji dostaniemy dwa więcej punktów niż za atak. Jak widać, pasek postępu się powiększył i będziemy osiągać kolejne poziomy. A tak na koniec, najważniejsze, o czym bym zapomniał. Daily Collectible, skrzynia dzienna, 15 poziomu. Spójrzcie, ile daje. 40 punktów rozwoju, 50 surowców i 25 surowców z poprzedniej epoki. 40 punkcików z nowego budynku, tak po prostu. BG w razie co nie napalajcie się, raczej nie zadziała na taką rzecz, ale to jest naprawdę fajna rzecz, nie? Tym bardziej dla graczy jeszcze mega nierozwiniętych. Zalogować się nawet tylko po to, żeby zrobić też resztę. Fajnie, fajnie, że pojawia się taka motywacja, a oczywiście tutaj nie widać w żadnym wypadku czegoś takiego, że to psuje w jakiś sposób balans gry i już na serwerze beta jest dobrze zaprojektowane w porównaniu do wieży PvP, która po prostu jest nie wiem czym. Dziękuję Wam za obejrzenie. Jeżeli film się podobał, podnieś łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Wbijaj też na Discord, tam zawsze mamy wszystkie tipy do eventu, zadania po polsku oraz mega dużą społeczność, gdybyście potrzebowali pomocy bądź szukali kompanów do gry, czy nawet chcieli się wymienić surowcami. Mówił Tieru, pamiętajcie o promocji Huawei, bo jeszcze czas jest, aby skorzystać. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!